Dzień dobry. Dzisiaj chciałam pokazać, jak można zrobić taką fajną roladę wieprzową z mięsa z szynki ubitego. Tu mam mięso mielone, jak na kotlety mielone, i tym będę tutaj przekładać, ale to zaraz do tego przejdziemy. Trzeba będzie najpierw ubić. I w takim razie przechodzę teraz do ubijania. I teraz przechodzimy do robienia tej rolady. Tutaj mam te kotlety. Proszę zobaczyć. Ubite ładnie, cieniutko. Tutaj, proszę zobaczyć, takie ciągną się kawałki, a więc ich proszę tutaj w ogóle jakby nie używać. To znaczy, proszę poobcinać. Tu jest tłuszcz. Jak tłuszcz może zostać, dam do miski, bo jeżeli to będzie taka jakaś błona, jakaś taka ciągnąca się, to będzie Państwu później w jedzeniu przeszkadzało. I teraz przechodzimy do, do przyprawiania pieprzem. Ja tutaj mam kolorowy pieprz. Bardzo ładnie pachnie ten kolorowy, tak świeżo zmielony. Naprawdę. Przekładam na drugą stronę. Często ja tak robię, że sobie mieszam już obok. Chciałam Państwu pokazać, ale to już może innym razem. Że mam słoiczek i właśnie do tego słoiczka biorę pieprz, paprykę, czubrycę, bo tam jest bardzo, do, bardzo dużo bardzo fajnych składników. Tam jest bardzo dużo fajnych przypraw, ziół, które nadają dla dania bardzo dobry smak. Tą roladę będę nadziewać mięsem mielonym. Tu już mam cebulę, tutaj mam wieprzowe mięso, a tutaj trochę takie ciemniejsze, proszę zobaczyć, to jest wołowina. I trochę tej bułki, co mi zostało, czy co mi została. I tu miałam pół szklanki bułki, zalałam ją wodą. Ja daję z wodą. Niektórzy dają z mlekiem, ale jeżeli ktoś chce z mlekiem, nie widzę problemu. I trochę napęczniało, to leję tutaj trochę wody. I proszę pamiętać, jeżeli zrobicie, nie zmieniajcie receptury czy recepty, ponieważ Tak jak ja Wam mówię, to naprawdę będzie smaczne i myślę, że warto zrobić podobnie. Nie musi być dokładnie tak samo, ale podobnie i wtedy ręczę, że będzie smakowało. Ostatnio się pani jakaś wpisała, dała komentarz, że mąż zjadł pierożki moje z mięsa i mówił, o, a jak fajnie. Mówi, ale żona dobrze gotuje, powtarzam słowa. A ona powiedziała, nie, to pani Bożenka na kanale Babcia Gotuje. A więc dziękuję bardzo za komentarz i polecam właśnie te pierożki. Naprawdę szybko do zrobienia. Pieprz ziołowy, z łyżeczkę trzeba dać, czarnego albo mieszanego, również z łyżeczkę, papryki ostrej, nie za dużo, bo możliwe, że będą dzieci jadły, i słodkiej też z łyżeczkę małą, nie przeszkadza. I to wszystko mieszamy i na koniec dajemy jajko. Można dać trochę Maggi, o tu też tak, pięć kropli. Nie przeszkodzi, ale da bardzo dobry smak. Podobnie jak ym, się robi mielone kotlety, tak? A więc i zawsze mięso proszę świeże używać, zwłaszcza do pierożków z mięsa. I tutaj mam jeszcze odrobinkę czosnku do tego daję, też do, <laughs> odwrotnie, też do, um, do kotletów um, mielonych. Ja robię nieraz y, też z czosnkiem, ale nieraz mam ochotę właśnie tylko sałat cebula. Jakoś wtedy to jest taki mm, fajny, ale z czosnkiem też jest, też jest bardzo smaczny, ale mężczyźni chyba wolą bardziej, myślę, że z czosnkiem, a więc zróbmy tak, że trochę tego, trochę tego, dla każdego coś dobrego, można powiedzieć. To się tak fajnie wymieszało. Proszę spróbować. Zawsze zobaczyć, czy nie jest za bardzo, czy za mało. Mm, super. I teraz dodajemy jajko. Tu mam szklankę. Sprawdzamy, czy jest dobre, czy jest świeże, że gdyby w razie było coś nie tak, to żeby Państwu nie zepsuło się mięso. Całe jajko dajemy na koniec. I teraz pokażę Państwu, jak to wygląda. Możliwe, że będzie za dużo tego mielonego. Nie ma problemu. Zrobimy parę kotletów mielonych. Będzie dobrze. To mięso przekładamy tym mielonym, skręcamy i już jest rolada gotowa. Jeżeli lubicie na przykład paprykę, możecie pokroić bardzo drobniutko paprykę, żeby było na przykład kolorowe, jak na święta, jakieś dwa różne kolory po kawałku. Wtedy będzie miało jeszcze lepszy smak. I teraz tak, potrzebujemy, potrzebujemy taką aluminiową folię, ponieważ ja tej rolady w ogóle nie związuję i to nie przeszkadza. Naprawdę, smakuje bardzo dobrze. Jeżeli ktoś chce skręcić, nie widzę problemu.
I nakładamy tutaj mięso, taki kwadrat z mięsa, można powiedzieć. Ja kiedyś robiłam na tej folii samej, aluminiowej, ale odkąd się dowiedziałam, że ta folia aluminiowa jest bardzo niezdrowa, przestałam ją używać, tylko na zimną albo z tym papierem i zawijam. I proszę zobaczyć, formujemy taki kwadrat. Myślę, że Państwo widzicie to. I teraz na to kładziemy to mięso mielone. Naprawdę, jak tak zrobicie, to na święta ym, taka po prostu propozycja, opcja z mięsa, żeby nie zawsze to samo. I teraz proszę zobaczyć. Tak? I teraz rolujemy. I rolada jest gotowa. Pokażę Państwu z bliska. Tak wygląda ta rolada. I tak około półtorej godziny na sto osiemdziesiąt, nie, dwieście stopni trzeba. Ja Państwu jeszcze powiem dokładnie, jak, ile stopni, ponieważ ja robię na oko, ale nawet jeżeli robię na oko, każde mięso jest za każdym razem inne i za każdym razem trzeba to mięso sprawdzać, czy już jest gotowe, czy już jest upieczone. Tak, robię. I teraz to postoi parę godzin, z pięć godzin, żeby to fajnie przesiąkło i wtedy dajemy do piekarnika, zapiekamy, wyciągamy. Możemy wtedy kawałeczek odkroić, zobaczyć, czy jest fajnie miękkie i smaczne. Znaczy smaczne powinno być, ale odkrajamy kawałek, od, uchylamy tak, kroimy kawałek. Ten sos można zlać, może być dobry też do sosu, można go gdzieś odłożyć. I jeżeli będzie już mięciutkie takie, nie musi być suche, bo jeżeli za długo przytrzymacie, będzie suche. Ono musi być takie soczyste i dlatego mówię, około półtorej godziny, dwieście stopni yy, będzie dobre. Proszę zobaczyć, nie będę ruszała, żebyście Państwo widzieli. Tutaj jest ten rosół, o którym ja mówiłam, z tego mięsa, który się tutaj wytopił. Można go już teraz lać, jest gorące jeszcze, trzeba bardzo ostrożnie. I z tego rosołu, gdybyście nie mieli jakiegoś rosołu fajnego do, na przykład do zrobienia sosu, to zapraszam właśnie, żeby z tego, czy proponuję z tego zrobić. Zleję teraz. Troszkę odsunąć, żeby dobrze się wylało, czy tutaj na róg, czy można łyżką sobie równie dobrze zlać.
Chcę Państwu pokazać właśnie, że ten rosół się tutaj wygotował. To na pewno będzie lepszy jak ten sztuczny, jeżeli byście musieli dodać. Odsuwamy na bok i próbujemy, czy to mięso już jest dobre. Pięknie pachnie już, naprawdę. Ono postało przez noc. I zaraz weźmiemy na talerz i pokażę na przekroju. Spróbujemy, czy dobre. Na pewno mielone już jest uduszone. To chodzi o to. Mm. Mm, bardzo dobre. A więc półtorej godziny na dwieście stopni będzie naprawdę dobre. Ono nie jest suche, ono jest soczyste. Ona musi na pewno postać trochę, żeby się nie rozwaliła Państwu. Ona nie była w ogóle związywana, ale tak jak mówię, nie ma potrzeby jej związywać, ponieważ jest dobrze ściśnięta i tak mówię, stała przez noc. Proszę zobaczyć, tak pięknie wygląda ona. Tu jest ten rosół wytopiony. Smażymy pieczarki, na przykład troszkę mąki, przypraw. Tak jest już na moim kanale, są sosy. Do tego trochę śmietany i ten, wlejecie ten rosół. Pie, no pietruszkę można dać jeszcze, natkę, albo koperku, co kto lubi, trochę magii, pyszny sosik. Zapraszam do zrobienia. I teraz sobie pomyślałam, że ukroimy. Jak to ja kroiłam? Może tak? I pokażemy na przekroju. Mogę złapać? <laughs> Pewnie będzie też krytyka, ale to jest wszystko jedno. Nie ma znaczenia. Jeżeli ktoś chce się troszkę wyżyć, to nie widzę problemu. Lepiej by było, zamiast krytykować, wziąć się coś ugotować fajnego <laughs> na przykład.
A więc proszę zobaczyć, tak wygląda ta rolada. Pyszna, pachnie pięknie. Jeżeli ktoś sobie życzy, może dołożyć papryki świeżej, to drobniutko pokroić. Trochę pieczarek, też nie zaszkodzi, będzie lepszy smak, ale taka opcja dla dzieci, dla starszych, zawsze mówię dla dzieci, bo one są w sumie na trzy, bardzo ważne, może nawet najważniejsze, ale chodzi o to, żeby dla nich nie było nic ciężkostrawnego, czy jakieś grube kawałki, czy żeby nie miały jakiegoś problemu przy jedzeniu. A jak dzieci nie będą miały, to myślę, że my dorośli również. Zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie. Macie ochotę Państwo, proszę sobie takie coś upiec. Naprawdę bardzo ładnie pachnie. Do widzenia. Możliwe, że do zobaczenia znowu na moim kanale.